Witamy serdecznie. W dzisiejszym odcinku odwiedzamy sztolnię o nazwie Halina. Jest to obiekt z XIX wieku. Za chwileczkę będziemy wchodzili do środka. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to zapraszamy do oglądania.
Tu ciebie najwyżej podarzę ciebie ze środka jakoś nagramy. Czekaj, wyciągnę ci telefon. Uwaga. No właśnie.
To tak wszystko wygląda z zaplecza. Na filmiku widzicie tylko część.
No właśnie. O to chodziło, dzięki. Dobra, że jestem, dzięki. No właśnie dlatego mówiłem.
Weź ten telefon.
Właśnie dlatego ja miałem problemy. Rękę musisz wsadzić. No. Ja to krótszy, ja byłem grubszy, dlatego ja miałem teraz problemy.
I tak już po kamerę.
Piękne te szyby, kurde, belki, kurde, dębowe.
Dębowe?
No.
No i wszedł.
No wszedł. Trzymaj.
Dobra.
Ale to nie była żelazo, to była polimetal. Malachity, zobacz.
No.
Tu jest żyła, nie? Tu są malachity, chodzę, no. Miedziucha, super, miedziucha i złoto. A zobacz, tu masz chalkopirytów. Tu, zobacz, tu. I tu masz telefon.
Zagrywam, Piotrze. O, telefon w sztolni znalazłem.
No. I tu idzie...
A co to za zestawik jakiś jest tutaj?
To?
No.
Z szybu. Jakiś postument, zaraz zobaczysz. Ale widzisz, gruba żyła. I to są te kwarcyty, łupki, różne te. I tu masz żyły termalne. Wszędzie. Tu.
Ładnie to wygląda, co?
No, ci powiem. To będzie ciekawe mineralogicznie, bardzo. O, już coś tu ciekawego znalazłem chyba. O.
O, ładnie to wygląda.
Zaczyna się. <laughs> O, skład rozbłysek.
Uuu.
I tu jest szyb w dół, ale zalany.
Chyba ta.
Tam.
Ugasić?
Nie. Zostaw, właśnie. Tak, tak. Żeby Stefanowi posłać.
Dobra.
Ale to jest drugi poziom, nie? To było śmiesznie. Tam jest szybik, uważaj, żebyś tam.
Ja wiem.
Bo chuj wie, jak jest głęboko, a jest zalany.
O! Yeah.
Moja?
No to wchodził ten.
Ale to jest starina!
Karol.
Zobacz sobie. No to jest starina. Zobacz sobie. Podejdź dalej.
No.
To jest starina.
Ło.
No starina. I tu jest ręcznie kuty kawałek też. Nad tym szybem.
No dobra. Co oni tutaj zmajstrowali ci górnicy? A, takie. L. Ale pięknie. Kolorystycznie. No, trzeba powiedzieć. A tutaj. No i wchodzimy. Ten podpoziom.
O kurwa. Nieźle.
Ale jest deska, nie? Tu nie było torów.
O, ten podeścik tutaj. Przy wejściu to tak już.
Tu też masz to. To jest jakaś glinka. Też jest no.
No to jest to samo.
Nie, to jest inne, zobacz.
Patrzcie, ktoś pochodnie robił.
Widziałem.
No. Widzieliście ten podest tutaj?
Widzieliśmy ładny.
Ładny, no, tylko on już tak.
To ci nie dotykaj.
No.
Ale jest takie.
<laughs> Czekaj, Karolku. Przekręcimy tak.
Tu, ale tu najśmieszniejsze jest to, że tu torów nie było.
No tu taczka dopierdzielała.
Taczka.
Deska jest, to taczka chodziła.
Tam też był ślad po desce, a już zgnił.
No.
Zgnił mgła.
To ciekawe, tak dużo tego wybrali, a wszystko taczką. To może... To nie będzie tysiąc, to będzie początek XVIII wieku wszystko. Końcówka.
Ale ładny, tutaj taki obszerniejszy ten chodnik, nie?
Bo to wygląda na składem W mi się wydaje. Bo tu jest bo tu teraz wcześniej też patrzyliśmy i tu jest dużo glinki takiej wsypanej, to oni chyba do strzelania używali, mi się wydaje. Bo oni kiedyś otwory strzałowe.
No, no. No właśnie widzę, że tak mogło być, jak mówisz.
Ciekawe, no.
Ale ten... nie ma żadnego zamknięcia.
No może tam było, gdzie się obwaliło. Było. Masz murek przecież tam. Chodź ci pokażę. Tam jest zamknięcie. Jak ty go nie widzisz?
To mówisz?
No nie, to. To jest beton.
No mówię, no. To.
Wymurowane i tu były drzwi.
No. Faktycznie.
I to jest tak większe, to tu mieli składzik jakiś na narzędzia.
A tutaj co jest? Poczekaj, co to? A nie, to się przebija tylko co.
To jest gips, jakieś tam minerały i to się na kalcycie wytrąca.
No.
A się na kalcycie z tego, z wapna, bo to jest wymurowane, nie?
No.
Tu były drzwi, widzisz.
Dobra.
To jest nic ciekawego.
Jest tam jeszcze jedno okno. Zobaczcie powyżej.
Tu trzy okna.
No.
Nie, no to jest to, co ja byłem.
Aha.
No to, ale tam też się świeciło chyba światło, nie? Czy ci mi się zdawało w tej starninie?
Nie.
Nie. Aha, no to spoko.
To tam na górze zawsze komorkę jakąś zrobili.
A to jeszcze, a nie, to jest MW strzały.
No.
Tam może chodzimy na górę najpierw.
O. Dobra, tak zrobimy. Tak, jest ten poziom niżej. Ale to zostawimy na później chyba, co?
No ten najniżej będzie największy, nie?
Uhuhu.
O, podest.
A co my tutaj mamy?
Komora do góry.
No to jest ta komora, co tam wychodzi, dalej idzie.
Ta. Przebitka.
Kwarc. Żyła. O, i to jest...
No, paka obudowa się stała w jakimś stanie, nie?
Tak, tak.
Beleczka. O! Kolorystycznie ci powiem. Bajka.
No to rumuńska kopalnia standardowa. O, o.
Uuu.
To jest stare.
No.
Żeby tu było więcej takich, to będę zadowolony. O, nie to patrz. Nacieki żelaziste.
Tak.
Idziemy dalej, ale widać ładnie uskok. O, tektoniczny.
Patrz.
O. No kolejne nie, takie wybranie tylko i poziom, albo upadówka.
Tak, nie, to jest takie wybranie, wiesz, i tu sypik. Wiesz, o co chodzi?
Tam z tej komory może, tam też odchodzi w tą stronę.
No.
To jest końcówka tej komory chyba.
Chodnik. Ale urobkiem posypany.
Podsadzony raczej.
Osadzony.
Chociaż jakbyś tam wlazł, to może będzie ślad, ale to jest parę godzin roboty.
No właśnie.
O, takie to ja lubię, to jest stare.
Stary, no.
Ale są odwierty, nie? Tu jest na przykład, tu.
Ale i no.
Tu jest odwiert.
Spoko, ale jest ręczna robota, zobacz.
No bo tu masz żyłę, tu pewnie wybierali próbki tej żyły.
No.
A to żeby nie rozwalić to wszystkiego naokoło, to po prostu patrz. No widzisz, że to jest miękkie.
Ta.
Woleli ręcznie, bo taniej, a na wprost masz otwory.
Następny syp.
O, ho, ho, a na wprost widzisz co to ja?
Wiem, widzę, no, ale spokojnie.
No i o.
Też wybrali.
Majne.
No.
Stamtąd spadł. To może tu będzie więcej.
Dobra, tu mamy ładny przekrój chodnika. Zobacz.
Ale niestety chyba...
Ty, a tam się światło przebija, czy mi się wydaje?
Czekaj, to zgaś. Przysłoń. Nie, zdaje ci się, za głęboko jesteśmy. O, ale ładnie ręcznie kuty chodnik, to jest stare. To oni musieli, wiesz co, to tu było pewnie cała taka kopalnia, oni to poszerzali.
Tak.
Oni szli za tym, widzisz?
Tak.
Tu jest, i tu się pewnie wyklinowuje, albo gdzieś... Albo czekaj, tak chyba w prawo idzie dalej.
Zobaczymy. Tu mamy odbicie.
A? A tu jest za...
Pewnie do komory. O! To do tych wszystkich tutaj. Jak gdyby boczny poziom taki tutaj jest.
A w prawo idzie?
Idzie w prawo, idzie w lewo. Tam chyba będzie zawalony.
To w lewo to idzie gdzieś tam, gdzie nas nie interesuje, to chodźmy tam.
Idziemy na wprost, później to zrobimy, nie?
Nie no, tu nie ma nic.
Nie ma tam nic, ty jesteś...
To jest chyba zajebane mi się wydaje, no podejdź.
No trzeba podejść, zobaczyć.
Ale ładne, no to takie kopalenki to ja lubię.
No.
Ile tego jest? 30 metrów? Więcej?
Wiesz co, może jest opcja, że komorą obejdziemy.
No, nie przejdziemy tam. Tamtą stroną przejdziemy. Lewa.
Ja kucnę na wszystko tu. To chyba będzie koniec. Tak, to jest koniec. A też taka. Tak, jest zajebane. A to jest częściowo kuta, częściowo poszerzana.
To czyli zostaje nam się w prawo.
Tak. To idź. Pierwszy.
No i tak będzie szedł.
I co?
Tak będzie szło wyrobisko. O! Zaraz ci coś pokażę. Jest.
Jest?
No.
To powiedz, jak stanie, że to tego na głowę.
Dawaj. O.
Aha, o!
O.
O! To gdzie idziemy? Tam w prawo?
Chodź, najpierw pójdziemy tutaj. Prawica, a tam zrobi na powrocie. Komora. Ale ładna. O, konglomerat.
O, jak zielona tu jest, widzisz?
Nie, ale tu patrz to. Tutaj konglomerat jest, zobacz.
Nie, no to syp. Pokaż, co tu masz. To jest? Plastik.
Jak plastik.
Albo węgiel. Nie, fluoryt.
Niebieski, fluoryt, no. Niebieski.
Tam by potem trzeba było wleźć. Kuchnąć.
To jest konglomerat, zobacz.
No to jest osypisko, to jest to, co komorę.
No. Jedno. To dojdziemy do tego sypu, wiesz?
Tak mi się wydaje właśnie, ale...
Ale <clears throat> nie. Chociaż. Moho! Ua! Ale temacik tutaj jest.
Jaki?
Chodź, zobaczysz.
Inna strona? O kurwa!
No i ten cały tam taki to.
Halkanty.
No ten łon, no nie?
Ten łącz halkanty.
Tylko ja miałem zielony.
Halkanty.
Brechę kurwa tu przyjść, bo to podpojone.
No.
I wybrechować to.
Wybrochować i pozbierać małe, wiesz, ile ja takie malutkie sprzedawałem za 5 euro.
Chuja to! Co? Ja to wrzuciłem na grupę, bo wartościowo to zdechnie. Ja z krynicy mam do zlepić kafone.
Nie, to nie jest to, co masz w klinice. Nie, to klinice z czasem to się nie mówi. Na razie tego nie wiem. To jest halkanty.
Dobra, pany, ja się tam wpierdzielam na dół.
Tu przyjdziemy później na po minerały kiedyś tam.
Daj tego malutka.
Nie, to
Daj mi na chwilę, to zobaczę, tutaj masz tyle tego tutaj, że...
Żebyś nie wali po kryształa, bo one są kruche, wiesz, bardzo.
No, Piotr.
No zaraz idziemy. O kurwa, sztajger, co nad nami jest? Właśnie, nie ma ani kurwa ostrej taśmy. Tu jest moje.
Dobra.
Moje, moje, moje.
Dobra. Piotr.
No. Tu przyjdzie dalej w ogóle.
Wchodzę, tylko ślizgo tu jest strasznie. Jest. Z lewej strony zasypane, ale z prawej strony wygląda na to, jakby się ciągnęło i jest stary chodniczek.
No to włamie, czekaj, możesz mnie nagrywać.
<laughs> Trochę błocka się zrobiło. No, dawaj. Uważaj, będziesz miał tu ślizgo tylko, nie?
Nie, spokojnie.
Ale jest się o co zaprzeć. Tu uważaj. Jo?
Mhm.
Dobra.
Uuu, pany.
Ojejku. Już mi się to nie podoba.
Czemu? Środek?
Błoto. Mam nadzieję, że pójdzie do góry. No, ładny chodniczek.
O!
No tu już jest zimniej.
Tu jest zimniej, no. Zobacz na spągu, co się dzieje.
Widzę. O.
O! Piękny.
O, i czołgasz się? A tu już nie ma tego chyba. Tu może być nawet koniec, coś się boję. Kość jakaś?
To się zobaczy, ale pięknie kolorowo. O, ale ładny.
Ale to jest stare bardzo.
No, stare, stare. Patrzę po tym naciekach tutaj. I ty, idę tam, czołgam się.
Spoko, ja poczekam chwilę.
Po tych kamieniach, ja pierdzie. Co to kurwa? Tu jedna rzecz mnie zastanawia, bo tu jakaś sierść leży. No ale są otwory. Otwory są. Ale przodek.
No tak.
Tak. Podam ci zaraz.
Ja mu podam. Wezmę kamyczek.
I bateryjki.
Masz.
O, tak.
Tak. Jeszcze tam swój kamyczek zostawiłem chyba.
Z auta potrzebujecie czy nie? A tu idziemy na krótko tylko, nie? Kurwa, kolana, no właśnie, no. Mogło być trochę wyżej, bo...
Dobra, moi drodzy, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej.